Cześć, Maja i dzisiaj specjalnie dla Was otwieramy szósty dzień kalendarza adwentowego.
Róża! Dziś specjalnie dla Was szósty dzień kalendarza adwentowego.
No to zaczynamy.
Zaczynamy!
W ogóle
I wczoraj jeździ, będziemy jeździć na sankach.
jutro.
Tak. <laughs> Nie mogę się doczekać.
Okej.
Już, bo mamy takie niebieskie specjalne sanki.
Mamy... No tak, i jest bardzo dużo śniegu. Ciekawe, czy się przebijemy przez te sanki.
No, i ciekawe, jak ulepimy bałwana.
Ciekawe, czy Mikołaj się przebije,
No.
bo do was jeszcze nie dotarł.
No.
No.
A do mojej przyjaciółki Anitki już dotarł.
Ciekawe.
Dobra, to zabieramy.
Majusia.
Ja mam zacząć?
Tak, możesz zacząć.
Okej. To szukamy sobie szósteczki.
To jest szóstka. No.
Wow, skarpeta!
Jaka duża.
Wow, taka fajna mikołajkowa. Taka, co się zawiesza. I bardzo dobra. To jeszcze otworzymy sobie to, co zawsze. Ten kalendarz adwentowy taki z różnymi niespodziankami. Wow, ale ładny!
Jać.
Patrzcie. To jest długopis zmazywalny. Słodki.
A tam jest Metki.
I mamy czekoladki z Mikołajem.
Kim?
Jest yy, nasza karteczka z zadaniem.
Karteczka.
Powiedz wierszyk dla Mikołaja. Ja nie umiem wierszyku. Hmm. To wymyślę jakiś.
Um, może jakąś piosenkę zaśpiewasz?
No nie, bo to jest wierszyk.
Dobra.
To może co by tutaj tak powiedzieć? Dobra, to ja pomyślę. To ja, po, to ja pomyślę, a ty, Róża, otwieraj.
O, chyba to. Dobra. Naszą dwóje... A, nie. Siód. Ta sama. Buźka.
Gdzie jest to pióro? Uciekło mi. Się znalazło. Ale naprawdę ładne jest, takie, takie uszka.
No to otwieramy moje. Zobaczymy, co ja.
To samo, tylko że inny. Ale ładny. I zadanie.
Kim?
Przeczytaj. Zaśpiewaj coś dla Mikołaja.
To dla ciebie piosenka, Święty Mikołaju. Szukam cię na dachu, szukam cię w kominie, szukam w lisiej norze, szukam też w pianinie. A święty Mikołaj przybył tu saniami, zjawił się znienacka, jest już tutaj z nami. Dlatego skacz, skacz, skacz za niego. Kręć się, kręć kolego, ręce w górę, ręce w dół. Śpiewa nasz dziecięcy chór, dlatego skacz, skacz, skacz za niego. Kręć się, kręć kolego, ręce w górę, ręce w dół. Śpiewa nasz dziecięcy chór.
To dla ciebie, Mikołaju. Mikołaju nasz, dużo paczek masz. Jak cię ładnie poprosimy, to, nasz, to nam jedną dasz.
Zaliczone.
Chyba tak.
<laughs> I co? Czekacie dalej?
Szukam cię na dachu,
Szukam cię w kominie, szukam w lisiej norze, szukam też w pianinie. A święty Mikołaj przybył tu saniami, zjawił się znienacka, jest już tutaj z nami.
Dlatego skacz, skacz, skacz dla niego. Kręć się, kręć kolego.
Ręce w górę, ręce w dół. Śpiewa nasz dziecięcy chór.
No to do zobaczenia, dawajcie i subskrybujcie nasz kanał.
łapki w górę No to pa pa!
Widzimy się siódmego grudnia.
Grudnia! Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All right, ja ci mogę zagrać. Oh my Christmas way, I'm the super sleigh, and jingle bell, jingle bell, jingle on the way. On the fly, I was so I want the super sleigh. How it is it do? And jingle bell, jingle bell, jingle on the way. I is away, went to super sleigh. And jingle bell, jingle bell, jingle on the way.